Na skrzyżowaniu dróg jest.
Aha.
Po lewej od skrzyżowania dróg, za drzewem. Strzelił do mnie, ale ja go zabiłem.
No, nice.
Trafił mnie. Nie.
Zginąłem.
Serio?
No.
No dalej tam kucasz u mnie. O kurwa. Słyszałem to właśnie.
Tłumika.
Nie.
Nie? No czekaj, czekaj, czekaj.
Wyjebało na głośno. U mnie ty dalej kucasz w ogóle. Ze stu siedemdziesięciu siedmiu metrów z Mosina cię zabił. I znowu strzelił. <sighs> Kurwa. To będzie trudny strzał. Bye bye, kurwo.
No, no właśnie widzę. W.
No ja tam nie pójdę, nie? No nie ma chuja we wsi. O, biega tam. Bye bye!
No, weź to trafił.
Trzy, <laughs> trzy trupy tam stoją. Trzy trupy.